Dzień dobry, kochani. Chciałam serdecznie podziękować Dagmarze Jana ze Stowarzyszenia Razem za piękne zaproszenie. Nie tylko będę gościem, ale mam swoje 5 groszy, które włożę w ten festiwal, w tą uroczystość, to wydarzenie. Otóż w sobotę będą pokazy mody, przy których no, młodzież uczyłam chodzić, uczyłam choreografii. Ale zaczynając od początku, kochani, już w ten piątek na rynku w Radomiu odbędą się Dni Kazimierzowskie dla organizacji pozarządowych, w ramach których odbędą się na rynku miejskim w Radomiu. I już w piątek od godziny 12 odbędzie się trzeci Mazowiecki Festiwal Twórczości Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Tacy Sami oraz Festiwal Twórczości Artystycznej Osób Niepełnosprawnych. A już 11 września w sobotę odbędą się pokazy mody. Tutaj Wam pokażę szybciutko, co będzie w programie. W piątek od godziny 12 naprawdę bardzo dużo będzie się działo. Będzie fabryka tańca Idol, będzie zespół Leon Woci oraz Radomska Szkoła Rocka. Będzie występ Dominiki Bienia z Tatianą Kopalą, ale przede wszystkim podopieczni różnych stowarzyszeń z całej Polski zjadą się tutaj do Radomia i będą pokazywać piękne swoje talenty, więc będą tańczyć i śpiewać. Na zakończenie piątkowego dnia festiwalu odbędzie się koncert Pawła Binkiewicza. Natomiast już w sobotę od godziny 15 również na rynku w Radomiu odbędą się pokazy mody, w których będą brać udział osoby niepełnosprawne. Będą to dzieci, młodzież i osoby dorosłe. Tak jak wspomniałam, mam swoje 5 groszy w tym, bo pomagałam w ułożeniu choreografii. I tak już tutaj możemy zobaczyć, tak jak wspomniałam, butiki i marki odzieży dziecięcej, pokaz butiku Bocalupo, marki Guga, Bez Ale. W przerwie odbędzie się koncert Moniki Kuszyńskiej, następnie później będzie Galeria Larin, koncert zespołu Kordian, znowu Larin, Guga, podziękowanie. A na sam koniec drugiego dnia festiwalu odbędzie się koncert akustyczny Szymona Wydry i Zbyszka Suskiego. Przypominam, piątek i sobota, 10-11 września, rynek w Radomiu. Serdecznie wszystkich zapraszamy.